I raz, dwa, trzy, witam Was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym Bitcoinie przy kawie, e, czyli w serii, porannej serii, porannej prasówce poświęconej najważniejszym, najciekawszym wydarzeniom ze świata kryptowalut, technologii blockchain. A ja nazywam się Patryk Kępiński, jest to kanał Krypto Raport i każdy z Was, kto jeszcze nie zasubskrybował tego kanału, to zachęcam serdecznie do tego, żeby to robić, dlatego że jesteśmy od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście i zawsze możesz dowiedzieć się o najważniejszych wydarzeniach właśnie w tym miejscu. Dodatkowo pamiętajcie, o dziesiątej dzisiaj analiza Arka, więc kto z Was jest bardzo ciekaw, co dalej z Bitcoinem, to oczywiście o tym dowiesz się w większych szczegółach już za czterdzieści minut. Natomiast nie przedłużając, co się dzieje z Bitcoinem, można powiedzieć, że życzyłem Wam bardzo owocnych zielonych świec, ale nie sądziłem, że aż tak dużych świec. No, można e, być tylko zadowolonym. Kto płacze, ten niech pamięta, że Bitcoina shortować się nie powinno. Jeżeli ktoś shortuje, to na własną odpowiedzialność. Obecnie Bitcoin nam osiągnął już, doszedł do szczytów, jeżeli chodzi o normalny rynek, nie rynek futures, trzydzieści dziewięć tysięcy osiemset, taki mieliśmy pik, trzydzieści dziewięć tysięcy osiemset dolarów. Nie przebiliśmy jeszcze tych czterdziestu jeden magicznych tysięcy, które by spowodowały, że mielibyśmy rajd w ko-, na kolejny, powiedzmy, etap, czyli lecimy sobie czterdzieści jeden, czyli tam czterdzieści osiemset, czterdzieści jeden i powyżej właśnie tej ceny, no to już możemy się spodziewać tylko i wyłącznie poziomów a, już przed pięćdziesiątką. Czy to nam się uda w tak krótkim czasie? Wydaje mi się, że też nie byłoby to zbyt, e, bezpieczne dla nas wszystkich. Natomiast, e, co jest bardzo ważne, to jest to, że Bitcoin przebił tą barierę, o której Wam mówiłem już wielokrotnie, trzydzieści sześć osiemset, trzydzieści sześć sześćset, to też trzydzieści sześć czterysta, przepraszam, czyli to jest ten poziom, a trzydzieści sześć czterysta jest tutaj w tych okolicach i był to bardzo mocny psychologiczny, e, bardzo mocny psychologiczny opór, który został przebity, jak widzicie, e, nie za specjalnie, e, trudno. E, jedno, jednogodzinowa świeca wystarczyła, żeby to zrobić. Oczywiście rajd ten cały zaczął się o godzinie drugiej naszego czasu, no i trwa do tej pory. Teraz mamy walkę w okolicach trzydzieści osiem osiemset, trzydzieści osiem dziewięćset. Jeżeli chodzi o ranking kryptowalut, czyli to nasza topowa stuwa, Ethereum numer dwa, Tether numer trzy, Binance Coin numer cztery, Cardano numer pięć, X R P numer sześć, Dogecoin siódmy, U S D Coin ósmy, Polkadot dziewiąty, Binance U S D dziesiąty, Uniswap na pozycji jedenastej. Natomiast jeżeli chodzi o kapitalizację, kapitalizacja oczywiście musiała nam wzrosnąć i tak się też teraz wydarzyło. Mam nadzieję, że mi się to trochę poprawi. Jest. Patrząc przez, e, patrząc w porównaniu do, e, piątku, gdzie mieliśmy jeden przecinek trzydzieści siedem biliona, obecnie mamy jeden przecinek czterdzieści siedem. Patrzymy teraz, nawet już najnowsze informacje podają nam jeden przecinek pięćdziesiąt dziewięć biliona dolarów. Natomiast jeżeli chodzi o największych przegranych, największych wygranych, wiadomo, że trochę będzie bardziej zielono dzisiaj, na pewno przy różnych Dziwnych altcoinach, w dziwnych tokenach. E, Aeron osiem tysięcy czterysta czterdzieści procent, wolumen oczywiście bardzo mały, sto jeden tysięcy, e, Altbet, e, pięć tysięcy procent, sześćdziesiąt trzy tysiące dolarów wolumenu. Pamiętajcie, żeby jednak ta euforia i chciwość was nie zabiła i nie patrzyli, albo jeżeli zobaczycie takie, taki ranking i widzicie, ile to wzrosło, to naprawdę nie znaczy, że wy na tym zarobicie, jeżeli są tak małe naprawdę wolumeny. My potrafilibyśmy teraz tu na live'ie, jak jest czterysta piętnaście osób, podejrzewam, że wykręcić o wiele większe wolumeny niż ta cała piątka, która tutaj się znajduje. Dlatego e, uwaga, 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 jeszcze raz uwaga. Natomiast no, warto popatrzeć, jak mocne wzrosty mogłyby być. Natomiast jeżeli chodzi o największych spadkowiczów, F N B Protocol minus dziewięćdziesiąt trzy procent, wolumen tak samo bardzo niski, Queen Bee minus osiemdziesiąt dziewięć procent i Island Coin minus trzydzieści, minus siedemdziesiąt procent. Idziemy sobie do wiadomości. Do wiadomości tak naprawdę, bo każdy zastanawia się z Was, a skąd te wzrosty? Dlaczego te wzrosty powstały? Dlaczego w ogóle one są? No mianowicie jedną z takich kulminacji, czy kwintesencji źródeł tego całego, całego zamieszania, pozytywnego zamieszania jest plotka, bo nie ma, nie jest to w oficjalnej żadnej agendzie, nie jest to w oficjalnej informacji ze strony Amazona, ale podobno Amazon ma zamiar do końca tego roku, do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wprowadzić płatność bitcoinem na swojej platformie. No i każdy z Was by zadał sobie pytanie, no tak, no ale przecież no co to, to jest, no podpiszę umowę z pośrednikiem płatności, pośrednik płatności zaakceptuje mu po prostu możliwość bitcoinem, litecoinem, Ethereum, jeszcze nawet nie daj Boże Bitcoin Cash będzie. No i to wszystko. Nie, właśnie nie, ponieważ Amazon nie chce iść w tą stronę i to anonimowe źródło powiedziało, że e, chcą akceptować płatność, ale na swojej infrastrukturze i przygotowują tak naprawdę grunt pod szeroką akceptację transakcji kryptowalutowych e, właśnie na ich e, platformie. No i cytując, to nie jest tylko przechodne, przechodzenie przez ruchy mające na celu rozwiązań, no może rozwiązania, tak jak powiedziałem, tych płatności tymczasowo. Chodzi bardziej właśnie o to, żeby w przyszłości ten mechanizm był jeszcze bardziej rozbudowany, a Bitcoin jest jakby takim początkiem, testem dla tego, by zobaczyć, jak to funkcjonuje. Oczywiście o Amazonie już nie słyszymy pierwszy raz, wiecie o tym dobrze, a jeżeli nie, to teraz Wam przypominam, że Amazon już jakiś czas temu rekrutował właśnie wiele osób na, i poszukiwał pracowników właśnie na stanowiska związane z e, chociażby z działu programowania, jeżeli chodzi o język e, Solidity, w, w ogóle o specjalistów e, dotyczących technologii blockchain, dotyczących kryptowalut, więc no, to się łączy nam powoli, a, powoli w całość. No i jeszcze jest tak naprawdę plotka, która Najprawdopodobniej może być tą prawdziwą informacją, no bo budując tak duży team, tak duży zespół, po coś jest to. No i podobno Amazon też będzie planował stworzenie swojej własnej kryptowaluty czy swojego tokenu. Czas pokaże, czy oprą to o swoją sieć. Wydaje mi się, że byłoby to dla nich oczywiście najbardziej opłacalne. Idziemy sobie teraz do tych, co shortowali Bitcoina. O tym, co już Wam mówiłem przed chwilą. Jeżeli chodzi o shortowanie Bitcoina, dla nie wszyscy, dla nie, no dla większości mogło to skończyć naprawdę tragicznie. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy mieliśmy dosyć duży pik Bitcoina, wzrost Bitcoina, gdybyśmy sobie wrzucili tą świecę na, wrzucili sobie świece jednodniowe, znaczy jednogodzinowe, no to możemy sobie to powiększyć jeszcze i zobaczyć, jak to nam się tutaj prezentuje. To widzicie, jakie to były po prostu wystrzały. Z trzydziestu czterech momentalnie prawie, że w ciągu dwóch godzin do trzydziestu dziewięciu z kawałkiem. No ale o co chodzi? Chodzi o to, że na platformach z kontraktami jak Bybit, <clears throat> a przede wszystkim Binance, który przez wielu jest przecież bardzo doceniany, jeżeli chodzi o kontrakty terminowe, no to na piętnastominutowych świecach można było zobaczyć i aż takie knoty poleciały do czterdziestu ośmiu tysięcy. Bitcoin wzrósł właśnie na kontraktach terminowych. No nie było to nic innego jak celowy zabieg po to, żeby wykosić wszystkich tych, którzy shortowali tego bita. No i jeżeli ktoś był na dźwigni razy dziesięć, no to raczej już nie ma co zbierać ze swojego depozytu, a większość osób jednak gra od piątki do dziesiątki w takich przedziałach, no bo przecież po co grać razy dwa, przecież to tylko jest razy dwa, to razy dwa jest za mało. No więc tak się pokończyło, jeżeli chodzi o ilość milionów, które zostały zlikwidowane, to około sto dziesięć milionów dolarów zostało wykoszonych zaledwie w dziesięć minut. A teraz jeżeli zobaczymy sobie, jeżeli chodzi o ilość shortów zlikwidowanych, to było sto jedenaście miliardów, sto jedenaście, przepraszam, milionów dolarów zlikwidowanych w ciągu dosłownie tego czasu. trzydzieści osiem na BitMEXie i dwieście pięćdziesiąt pięć B T C na Bitfinexie, a więc to tak wyglądają statystyki. Statystyki smutne, ale jednak musicie dlatego uważać zawsze, jeżeli ktoś chce coś shortować, to z głową, z głową, z głową, tym bardziej, że jeżeli jesteśmy już w, no, w takim kulminacyjnym momencie. No ale niestety na pewno te pozycje, które chcieliście, żeby powchodziły na pozycji dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, no to zaczynają nam się trochę oddalać. Natomiast idziemy sobie do naszego, do kolejnego banku, Bank of America, jeden z największych banków, jak nie największy bank w Stanach Zjednoczonych Ameryki, bank, który nie jest tylko właśnie w Stanach, również i jest B O A jest bardzo znany, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię. No jest on dosyć dużym bankiem, nie można by powiedzieć, ogromnym bankiem komercyjnym. No i bardzo prawdopodobne, że klientom przymykają oko i dopuszczają klientów do handlu na futuresach właśnie Bitcoina na różnych platformach. A skąd to wiadomo? Oczywiście to jest kolejna plotka. Cały rynek dzisiaj w poniedziałek żyje na wielkich plotkach. Nie wiem, czy to się wszystko, oby się to wszystko no, potwierdziło, a nie zweryfikowało w zupełnie innym kierunku, no bo wtedy będziemy mieć nic jak duży płacz na tych, którzy jednak chcieli teraz e, kupić B T C. No i Elon Musk musiał też dorzucić coś, coś od siebie. Elon Musk no, od dwóch dni na Twitterze widać, że się nudzi, wrzuca sobie kolejną partię memów, jedną z takich e, tak naprawdę dosyć dużych, m, dużej ilości memów, które sobie wrzuca. No to mamy tutaj, a gdzieś tutaj miałem, gdzieś tutaj miałem, jest. Niektórzy w komentarzach zakładają, że może to oznaczać jedno. Elon Musk po raz kolejny wznowił reklamowanie Bitcoina, ponieważ Bitcoin to system płatności peer-to-peer, który jest przeciwny rządowi, systemowi finansowemu opartemu na pieniądzach fiducjarnych i bankach. A tak wygląda ten Twitter. Tweet, tweet ten wygląda dokładnie w ten sposób, jeżeli chodzi o oryginał. No, możecie się, no jeżeli każdy z Was, wydaje mi się, że zrozumiał tego, to, tego, tego mema. Więc jeżeli to jest prawda, jeżeli będziemy teraz szli w tą narrację, to wydaje mi się, że ta narracja jeszcze bardziej chwyci wiele osób, gdy będziemy właśnie mówić o tym, że uważajcie, bo te nasze fiducjarne monety są już guzik warte i naprawdę możecie stracić dużo pieniędzy, warto byłoby się zainteresować Bitcoinem. No bo wiadomo, że my sobie w ten sposób o tym myślimy, my sobie w ten sposób o tym mówimy i wiemy o tym, jak działa system monetarny, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Natomiast dużo osób nie interesuje się tym, ma to zupełnie gdzieś. I jeżeli jednak ta narracja kup bitcoina, a w ciągu kilku lat będziesz miał zaoszczędzonych o wiele więcej pieniędzy, nie że zarobisz, bo ludzie się boją czasami zarobić, boją się ryzykować inwestyc- inwestując. Natomiast jeżeli ktoś im powie, kup tego bitcoina, żebyś zachował tą wartość pieniędzy, którą masz w tym momencie, to może działać to zupełnie inaczej. Jakby cel jest ten sam, a jednak podejście do ludzi jest inne. Ludzie się boją, boją się czegoś stracić, więc boją się ryzykować i inwestować. Ale jeżeli usłyszą, że kupisz bitcoina, to wtedy nie stracisz, bo normalnie stracisz trzymając to w złotówkach, to zobaczcie, mamy cały czas ten sam cel, a inaczej opakowany i o wiele inna grupa osób na pewno do tego by mogła po prostu podejść. E, idziemy sobie do ostatniego info z rynku. E, Changpeng Zhao, czyli C E O Binance'a, e, podczas ostatniej konferencji na szczycie Redefine Tomorrow e, dwa tysiące dwudziesty jeden powiedział, że Binance może zmienić swój charakter. Będzie to wtedy odpowiedzią na nowe regulacje. Oczywiście cały czas Binance, no, boryka się z nowymi to banami przez lokalnych regulatorów. W Polsce też już jest ostrzeżenie przed Binance'em, ale nie przed samym Binance'em, tylko Binance'em, samą spółką, która operuje i e, zarządza Binance Futures. Tak samo jest w większości państw, oprócz Włoch, które to z Bano po prostu powiedziały, że Binance kropka com jest po prostu, jako cała platforma jest zagrożeniem i lepiej, żeby tam e, ludzie, e, obywatele Włoch nie inwestowali. Natomiast cytując e, samego Changpeng Zhao, ostatnio jest większa kontrola regulacyjna, oczywiste jest, że należy się spodziewać ciężkich regulacji. Binance zamierza przejść od startupu technologicznego do firmy z rynku usług finansowych. Zwiększamy wysiłki w zakresie zgodności z przepisami, w tym zatrudniamy byłych regulatorów, powiedział Changpeng Zhao.
I to jest prawda, że jakby mamy coraz, coraz większe regulacje. To też jest prawda, że zatrudnia, jest taki trend zatrudniania właśnie byłych regulatorów, byłych specjalistów z różnych banków, z różnych działów bezpieczeństwa, właśnie A M L-owych, w takich firmach typowo kryptowalutowych, technologicznych, no bo jak nie oni mogą nam pomóc w tym, aby no, normalnie przejść przez te bagna regulacyjne, bo to inaczej nie można nazwać, i stąpać silnie po, po, po ziemi, a nie cały czas się bać, bo wiadomo, że też budowanie biznesu w strachu jest niczym przyjemnym, a tak samo werbowanie osób do projektu, startupu, który nie wiadomo, czy za rok, za dwa nie będzie zniszczony nie przez know-how, nie przez złe zarządzanie w samym zespole, ale właśnie przez regulatorów, no powoduje, że dużo fajnych osób, mądrych osób, które już kumają ten rynek, nie będą chciały po prostu przyjść do tej firmy. I tak się to czasami kończy. Słuchajcie, w ogóle jestem pod wrażeniem, siedemset czternaście, siedemset, siedemset czternaście osób.
To inaczej nie można nazwać, i stąpać.
Przechodzimy sobie do krótkiej do komentarzy. Ja zaraz uciekam, e, przejdźmy sobie tego, co tam piszecie. I ja zaraz uciekam e, do kantoru, bo jest hot, hot, hot. Dostaliśmy chyba już piętnaście telefonów od samego rana, więc e, it's shopping time. A ci, którzy nie zdążyli, to mają dzisiaj ostatnią szansę. Pytanie, e, co warto lepiej kupić, B T C czy U S D T? To już jest e, wasza decyzja. Pamiętajcie, jak coś, e, zapraszam do sieci, całej naszej sieci. Jeżeli chcesz nie tylko kupić to w Łodzi, możesz to kupić e, w Bytomiu, Nowej Dębie, Lublinie, e, w Bełchatowie, Siedlcach, no i w Łodzi. No więc zapraszam, zapraszam jak najbardziej. E, idę sobie do was. A chyba miałeś rację, Patryku, że wszyscy czekaliśmy na pompę we wrześniu, a przyjdzie w sierpniu. <laughs> A ja przeszedłem weryfikację na BitBay i nie zarobię, nie przeszedłem. Słuchaj, jeżeli nie przeszedłeś weryfikacji na BitBay, idź do kantorów. Jak nie, jak nie, jak nie masz gdzieś po drodze naszych kantorów, to zawsze możesz przecież kupić przez stronę internetową naszą, przez nasz widget, więc za tysiąc dwa, za tysiąc złotych możesz to zrobić. Jeżeli nie tu, to na bitcan kropka p l. Tam weryfikację przechodzisz bardzo szybko. Link do Bitcana masz pod opisem dzisiejszego tutaj naszego materiału, więc tu masz, tutaj kupisz i sprzedasz ekspresowo swoje bitcoiny na bitcan kropka p l. Naprawdę możesz to zrobić w sposób bardzo szybki, a z BitBayem no to wiadomo, więc zastanów się, jak nie, to kantor stacjonarny, mój drogi, uciekaj do kantoru stacjonarnego, nie ma co tracić okazji. Um, ja kupiłem Ethereum po piętnaście tysięcy, a złotych chyba. A myślisz, że bezpiecznie trzymać Bitcoina na Binance Smart Chain? Wydaje mi się, że nie. A wydaje mi się, że po to Bitcoin ma swoją sieć, tak Ethereum ma swoją sieć, tak żeby trzymać je tam, a wtedy nie będziesz miał żadnych problemów.
Pisałeś, że czekasz na dwadzieścia tysięcy i zakupy. dwadzieścia tysięcy? Nie, no ja robiłem zakupy przy trzydziestu, trzydziestu jeden, trzydziestu dwa, tak jak wam już mówiłem to dawno temu. Natomiast ja sobie ustawiłem, gdyby ten Bitcoin spadł jeszcze niżej, czyli dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, no nie wiem, może mogłoby się wydarzyć tak samo jak z likwidacją kontraktów terminowych i mogłaby być po prostu duży knot, e, pojedyncze, duże sprzedaże i ja bym się wtedy w to załapał, ale nie płaczę z tego powodu, że tego nie kupiłem, bo to by był po prostu tylko i wyłącznie dodatek. Dla mnie nie ma opcji, nie było opcji kupowania już więcej bitów po cenie trzydzieści w okolicach trzydziestu tysięcy, bo już tam kupiłem, więc jeżeli zdarzyłaby się okazja, to tak jak okazja, nie? Jak się uda, to się nie uda. Jak się nie uda, to nie będę płakał, na pewno nie będę się pakował już w tym. Co z E I P? No co z E I P? Z E I P dalej jest to, co ma być, no mamy, czekamy do sierpnia, nie? Aktualizacja pierwsza i pierwsze błędy zostały wyeliminowane, e, więc e, czekamy, aż te będą testować dalej. Co mogę zrobić, jeżeli nie zapisałem tego kodu Q R przy tej rejestracji na BitBayu? Ktoś pomoże? Dziękuję. Ten kod Q R to chyba wydaje mi się, że jest to nic innego jak twoje dwa F A. Więc wtedy sobie wyłącz to dwa F A w ustawieniach, a z, znowu i tym kodem musisz sobie to tam odblokować. Potem ponownie generujesz jeszcze raz dwa F A. No i jak ci ten kod ten znowu wygeneruje, to go zapisujesz w zeszyciku już. Masz nowe A T H na live. Na tym live'ie mam, słuchajcie, nowe A T H. To jest kozak. Właśnie, po co kupować krypto? Myślę, że lepiej poczekać na korektę i wtedy uderzyć. Wszyscy czekają na korektę. Przy sześćdziesięciu też czekali na korektę, przy pięćdziesięciu też czekali na korektę, przy dwudziestu też będą czekać na korektę. Więc warto kupować uśredniając. Patryk, macie limit wypłat od was w gotówce, w sensie z K Y C nawet? Zyziek, no wiesz, to wszystko zależy od ilości gotówki. To może tak powiem, no. To nie jest tak, że mamy skarbiec, skarbiec i możemy miliony, miliony wypłacać na raz. No ale wystarczy zadzwonić, umówić się, wszystko dogadamy nawet w ciągu jednego dnia. A ja kupiłem u ciebie w kantorze w ubiegły wtorek i teraz spokojnie piję kawę. Artur, właśnie, to jest, to jest właśnie to. Kupuje się spokojnie, kupuje się wtedy, kiedy nikt nie chce kupić. Kupuje sobie Tethera, patrzysz sobie teraz, co się dzieje, wąchasz kwiatki i masz spokój. Jak wszyscy czekają na korektę, to znaczy, że pójdzie w górę. <laughs> mm. No, analiza Arka trochę inaczej pokazuje, słuchajcie. Jest, e... <laughs> jest gap na siedem tysięcy osiemset, już rok czekam. Może kiedyś się doczekasz. <laughs> Andrew, Andrew, e, teraz był wzrost, zatem na dniach będzie spadek. Pociąg odjechał, dokupiłem się na spa- obkupiłem się na spadkach. Archer. No właśnie, i to jest teraz walka, walka emocji. Jedni mówią, kurde, kurde, nie, nie kupiłem, ale wstyd się przyznać, że nie kupiłem. Co teraz mam zrobić? A ci, co kupili, no ja jestem teraz Bogiem, nie? Kupowałem po trzydzieści jeden, jest trzydzieści osiem. No jest po prostu kozak. To jest to.
Myślicie, że po takim wzroście będzie odreagowanie, szybka mini korekta? Słuchajcie, no zawsze po dużych wzrostach na pewno są jakieś mikro korekty, ale jakbyś chciał zobaczyć sobie na jednogodzinowych e, świecach, no to zobacz, była jedna świeca, duża trzecia świeca, tutaj już było i tu nie ma odreagowania, widzisz to? Więc to na jednodniowych oczywiście to trochę musi się dni, e, dni zrobić. No wiadomo, że jeszcze jesteśmy, jeszcze jesteśmy daleko tego cudnego, e, cudnej pozycji. Żeby być w okolicach tej cudnej pozycji, to naprawdę tu, ewentualnie potem tu, tu w tych okolicach. Nie liczcie, że to jest pięćdziesiąt dziewięć osiemset, to może być pięćdziesiąt, to może być już sześćdziesiąt, to może być pięćdziesiąt dziewięć pięćset. Mówimy tutaj o takich przedziałach. No a tak naprawdę wszyscy czekamy z utęsknieniem na to miejsce, ale żeby dojść do tego miejsca, to jeszcze kupę czasu, e, kupę czasu potrzebujemy. Może nie czasu, ale kupę ceny i kupę ilości, ogromną ilość pieniędzy, która musi jeszcze na ten rynek po prostu wejść. Czy wypłacając swoje krypto z giełdy na portfel muszę zapłacić jakieś opłaty transakcyjne? Jasne, zawsze. Eee, no, gdy wysyłasz, za każdym razem transakcję dokonujesz, to jest to. Planujemy, czy planujemy kantor we Wrocku? Na ten moment nie. Na ten moment nie, a więc nie ma co tu ściemniać. E, natomiast e, Katowice. Patryk, dotychczas wypłacałem na Binance U K, ale teraz mieszkam w Polsce i nie mogę wypłacić. Mam niedaleko do Lublina, może tak do Was podjechać. Jasne, zapraszam, lublin kropka wymień bitcoina kropka p l. Wchodzisz tam i skontaktuj się z Piotrkiem. Naprawdę e, bardzo dobre ceny, e, bardzo dobra obsługa, kawki się napijesz na miejscu, Piotrek Ci wszystko wytłumaczy i zrealizujesz sobie zysk albo wypłacisz kasę. Raz, dwa, trzy, kiedy chcesz. Czy wysyłając swoje konto, wysyłając swoje krypto z giełdy na portfel, to już pytałeś. Czy Bitcoin podciągnie? Hmm. Czy Bitcoin podciągnie alty mocno do góry? Chciałbym wiedzieć. Kantor w Warszawie też, nad tym już pracujemy. Będzie. To wiem, że po prostu te dwa punkty jak Katowice i Warszawa, no to jest kwestia czasu. A wakacje są też. A nie wiem jeszcze, Kaj w Katowicach będzie kantor. A, znaczy, wiem, ale nie chcę potwierdzać. Ale będzie fajna miejscówa najprawdopodobniej. A jak nie tu, to tam też będzie fajna miejscówa. A gdzie można napisać o franczyzę z naszymi kantorami? Piszesz na biuro małpa wymień bitcoina kropka p l lub na kantorloc małpa protonmail kropka com. Obecnie mamy trochę okresów urlopowych, więc czas odpisywania na oferty i zapytania ofertowe, zapytania właśnie w sprawie współpracy mogą trochę być dłuższe, czyli jak nie dostaniecie maila w ciągu jednego, dwóch dni, to nie znaczy, że nie odczytaliśmy, albo nie dzwońcie, nie pytajcie, po prostu w ciągu no, tygodnia odpisujemy, bo tych zapytań jest dosyć e, dużo, dużo, dużo. Dobra, słuchajcie, nie przeciągać, dziewiąta czterdzieści. E, co? Mogę wam życzyć samych zielonych świec. Jest rekord, osiemset osób na live'ie, porannym live'ie w poniedziałek. Widzę, że mam nadzieję, że każdy z was już kawę wypił.
No, oby więcej takich plotek na rynku. O godzinie dziesiątej, nie zapomnijcie, czyli za dwadzieścia minut, e, analiza techniczna w wykonaniu Arka, więc e, warto, warto, warto być, a, no bo Arek trochę więcej sam nam o tym pewnie będzie chciał powiedzieć. Dziękuję Wam ślicznie w takim razie, miłego dnia, miłego poniedziałku, samych zielonych, no i pamiętajcie, żeby FOMO nigdy nas nie zżerało. Do zobaczenia jutro o dziewiątej piętnaście. Hej!